Program Debata jest rekomendowanym programem profilaktyki uniwersalnej. Jego autorem jest profesor Krzysztof Wojcieszek, wieloletni profilaktyk, bardzo, z bardzo bogatym doświadczeniem. Program Debata jest adresowany do uczniów klas piątych i szóstych, nieprzypadkowo dla tego etapu rozwojowego, ponieważ jest to próg przed inicjacją alkoholową. I celem programu Debata jest opóźnienie inicjacji alkoholowej. Program jest bardzo przemyślany, ma strategię dyskursu, logicznie ze sobą powiązane elementy. Jest taką właściwie formą krótkiej interwencji profilaktycznej w grupie. No, jeśli chodzi o adresatów uczniów klas piątych i szóstych, uczniowie są bardzo zainteresowani tym, co oni sami myślą na temat używania substancji psychoaktywnych. Potwierdzeniem dla tego zainteresowania jest to, z, jakim, z jaką niecierpliwością czekają na wyniki krótkiej ankiety, którą zaczyna się program, na temat ankiety poświęconej temu, jaki jest stan, czy są osoby po inicjacji alkoholowej, i ankiety, która pokazuje, jaki jest stosunek młodych ludzi do cenionych wartości związanych z abstynencją. Bo jakie strategie profilaktyczne są wykorzystane w programie Debata? Przede wszystkim jest to strategia wzmacniania przekonań normatywnych, w tym celu, żeby przeciwdziałać czynnikom ryzyka, wzmacniając czynniki chroniące, czyli tak, żeby wykazać, że większość młodych ludzi, niezgodnie z powszechnie panującym przeświadczeniem, tych młodych w wieku jedenastu dwunastu lat, jest przed inicjacją alkoholową. I jako ceniona wartość abstynencja jest wykorzystana w trakcie realizacji programu. Oprócz tego strategią wykorzystywaną w programie Debata jest strategia, która wzmacnia cenione wartości bez używania alkoholu. To też jest bardzo ważne dla młodych ludzi. To, do czego się jeszcze odwołujemy w programie Debata, to przede wszystkim wzmacnianiu postaw proabstynenckich i postaw zdrowego stylu życia.
To, co jest istotne, to jest podprowadzenie młodych ludzi w tym kierunku, żeby uświadomili sobie ryzykowne zachowania i to, co mogą stracić, wchodząc w te zachowania w kontekście swoich ważnych, cenionych wartości. Pokazujemy też konsekwencje wyborów, konsekwencje zachowań ryzykownych. Jest to strategia edukacyjno-informacyjna wykorzystywana w programie. Czyli to, o co nam chodzi, to żeby nie wywierając nacisku, z wykorzystaniem dialogu motywującego, przygotować młodych ludzi do podejmowania samodzielnej decyzji dotyczącej zachowania postaw prozdrowotnych i abstynenckich. Przekonuję się o skuteczności tego programu, choć zawsze miałam takie wątpliwości, czy program, który powstał w końcówce lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, jest jeszcze nośny, jest dla młodzieży interesujący, ale re-, kolejne realizacje potwierdzają, że młodzi ludzie poprzez pracę interaktywną, poprzez dialog motywujący aktywnie biorą udział w tym programie, a przekonują mnie o tym informacje zwrotne, których udzielają młodzi ludzie na zakończenie programu w ankiecie ewaluacyjnej. To, co mnie ostatnio bardzo zainspirowało, to jest, to są informacje, które dotyczą tego, że ciekawi byli postaw swoich rówieśników i to, że większość klasy jest przed inicjacją alkoholową, to jest dla nich ważną informacją. I druga gotowość do, informacja o tym, że są gotowi naśladować postawę abstynencką. Dlatego jestem przekonana, że program, który wzmacnia czynniki chroniące, a pokazuje młodym ludziom, jak można sobie radzić z ryzykiem, jest programem wartym replikacji.